Trzeci dzień z tą zdrapką. Czy wpadnie dzisiaj jakaś pierwsza wygrana, to się za chwilę okaże. A ja witam bardzo serdecznie w 213 dniu. Wylosujmy dwie na dziś. Numer 23. I co, może poszukam trójeczki, skoro to trzeci dzień. Takie losowanie, nie losowanie. Czwórka była, dwójka, jest. 23 i 3. Zatem sprawdźmy, czy dzisiaj wylosowałem pierwsze wygrane. Czy dalej będą pustaki? No w pierwszej grze nie. Druga również pusta. W trzeciej mamy podkowę, worek i kartę. Niestety również pusta. Karta śliwka podkowa. Kier, pik, wino, grono. Pik, trefl, kier. Gwiazda, karo, trefl. Wiśnie, cytryna, śliwka. Karo, gwiazda, korona. Trefl, pik, worek. Karo, wiśnie, korona. Podkowa, karta, śliwka. Moneta, cytryna, moneta, worek, korona, winogrono. Pierwsza zdrapka pusta. I przechodzę do drugiej, ale zdrapiemy sobie ją inaczej. Zobaczmy, co jest do wygrania. Mam nadzieję, że kontrolnych nie wydrapię. Ok, to są nasze wygrane w pierwszym rzędzie. W drugim zobaczmy. I teraz 3 sekundy dla Was. Możecie napisać, co obstawiliście i czy trafiliście, czy wpadło w tej zdrapce. Czy wygramy 7000? Nie tym razem. <laughs> 50 zł może. Też nie. To chociaż może 3 dyszki. Ach, niestety również nie wpadło. 50? Nie.
Wygrana nagroda główna? Nie tym razem. Stówka? Również nie. 4? Niestety. No to co? Czy to będzie pierwsza dyszka? Czy będzie zwrocik? No tu mamy dwie. Zostawię je na koniec. Zacznijmy od 200. No, dwie stówki nie wpadły. No to zobaczmy główną. No niestety. 7000. Też nie. 200 zł. Też nie. Stuwa. Nie. Dycha. Czy będzie zwrot? Ja przechodzę do odsłonięcia ostatnich trzech symboli, a ty nie zapomnij polajkować, jeżeli ci się podobało, i zasubskrybować, jeśli nie chcesz przegapić jutrzejszych zdrapek. Zwrot czy nie? Nie. Trzeci dzień pustaczek. Wylosowałem 6 pustych zdrapek. 6 z 25 to już spora część. Przechodzimy do Excela, a druga tabelka się nie zmienia. 213 dzień. Kolejne dwie dyszki w odkładanych. 500, 900, 5925 i 4, 3, 4, 4 złote w wygranych. Przepraszam, wygranych. Zatem dziękuję za dziś i zapraszam na jutrzejsze rozdanie. Dzięki, cześć.